Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Przygód Mariana. Tak jak mówiłem i tak jak w poprzednim odcinku się wszystko zaczęło, ruszamy z FA Cup. Przeciwnik już nie tak straszny i wymagający jak Peterborough United, bo tylko Aston Villa. Nie przedłużajmy zatem i ruszajmy w bój o kolejną rundę w pucharze. Jeszcze mała wzmianka, bo zapewne nikt z Was nie kojarzy takiego klubu, jakim jest Aston Villa. Rozgrywa on swoje mecze w Premier League i tak naprawdę w żaden sposób nie ima się do Peterborough. Słyszymy się na stadionie. I jeszcze wiadomość z ostatniej chwili. Stefan de Vrij dołączył do Liverpoolu. Jego priorytetowym zadaniem będzie łatanie dziur po Van Dijku i Arnoldzie. Chociaż wszyscy doskonale wiemy, jaka jest prawda. Stefan miał już do czynienia z Marianem wcześniej, kiedy grał on w barwach Ajaxu i nieraz dostał o niego po ryju, stąd z uwagi na utratę swojego jakże niebanalnego wizerunku postanowił dołączyć do Liverpoolu, aby Marian był tylko i wyłącznie po jego stronie. Ale zostawmy już twarz Stefana, bo zaczyna się dziać. Piłka do Mariana w polu karnym, strzał, delikatna przerzutka, ale niestety słupek. Dobiega do piłki Shaqiri i naprawia błąd Mariana, który postanowił obić słupek. Liverpool już w czwartej minucie wychodzi na prowadzenie, udowadniając tym samym, że Aston Villa naprawdę daleko jest do Peterborough United. Popatrzmy na powtórkę. Zes Mariana, strzał w słupek i doskonała szybkość Szwajcara doprowadza do tego, że obija on obrońcę Aston Villa, strzelając bramkę. Czyli poniekąd głębiej zastanawiając się nad całą sytuacją, to obrońca tak naprawdę strzelił sobie samobuja. Bramka jednak przypisana jest Shaqiriemu i tak czy siak Liverpool prowadzi 1-0. Fabinho podaje do Roberto Firmino, który bez zastanowienia oddaje piłkę Polakowi, strzał, ale wprost w bramkarza. Marian jednak nie daje za wygraną i za wszelką cenę próbuje strzelić piłką w taki sposób, aby ta zatrzepotała w siatce. Ale póki co to trzepoczą jedynie chorągiewki w narożnikach boiska. A skoro o nich mowa, to Shaqiri z dośrodkowania wprost do Roberta Firmino. Piłka z powrotem ląduje pod nogami u Mariana, który nie za bardzo wie, co chce zrobić. Pozbywa się jej, oddając ją Stefanowi, jednak Stefan, pożarty wręcz przez tremę, oddaje piłkę Aston Villa. Jedno jednak jest pewne, jeżeli nadal będzie dawał pożerać się tremie, to prędzej czy później pożre go sam Jurgen Klopp. W przerwie między tabletkami a grzybkami halucynogennymi. Wijnaldum pod bramką Aston Villa podaje do Fabinho, Fabinho podaje do Mariana, Marian z piłką strzela, ale chciał tylko sprawdzić, czy nogi Engelsa nie są na pewno z waty. Piłka odbiła się od nich sprężyście, zatem zdecydowanie nie.
Nope.
Mamy jeszcze oficjalne potwierdzenie zdrady, jakiej dokonał Van Dijk na Liverpoolu. Na dodatek PSG zapłaciło za milczenie temu zespołowi aż 107,6 miliona euro. Jednak skoro oficjalnie taka informacja pokazuje się w trakcie meczu, to coś z tą dyskrecją do końca nie wyszło. Albo po prostu ktoś jeszcze nie dostał pieniędzy. Neuhaus do Trezeguet, Trezeguet do Neuhausa. Neuhaus jednak oddaje piłkę Trezeguet. Co zrobił Trezeguet? Nie wiem. Czy chciał z powrotem oddać piłkę Neuhausowi? Nie sądzę. Czy był to strzał na bramkę Adriana?
Też nie sądzę. Zatem co dokładnie wydarzyło się w nogach Trezeguet, nie dowiemy się raczej nigdy. Z pewnością ta akcja nie miała wyglądać tak, jak wyglądała w ostatecznym rozrachunku. Wesley, być może przyjaciel Harry'ego Pottera, podaje do McGinna, który próbuje naprawić błąd Neuhausa. Strzał na bramkę tylko zatrzęsła się od uderzenia zawodnika Aston Villa i z powrotem wróciła pod nogi do Mariana. Oczywiście wcześniej po drodze zaliczając dwóch zawodników Liverpoolu. Tymczasem Marian sam na sam z bramkarzem będzie oddawał strzał. Nie mam pytań, nie chcę ich mieć i dobrze, że sędzia zakończył tą połowę, bo musiałbym roztrząsać przyczynę występowania u Mariana aż takiego zeza. 1-0 dla Liverpoolu, czekamy na drugą połowę. Roberto Firmino podaje do Mariana, który rozpędza się w kierunku bramkarza Aston Villa, ale Marian, ty już nie strzelaj. Piłka do Firmino i gol 2-0 dla Liverpoolu. I jak widać, jak się chce, to można. Po co strzelać, skoro można podać komuś, kto po prostu uderzy celniej. W dodatku znów w stylu na pirata. Liverpool pewnym krokiem idzie po awans do kolejnej rundy pucharu. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. Marian, który na pewno chciał strzelać w ostatniej chwili, zadzwonił mu dzwoneczek. Nie chłopie, tym razem podaj komuś innemu. I tym samym piłka ląduje pod nogami Roberta Firmino, który bez najmniejszego problemu pokonuje Heatona. Wilk syty i owca cała, jak mówi polskie przysłowie. Niepokojące jest nieco zachowanie Jurgena Kloppa, który ostatnimi czasy cieszy się z bramek swojego zespołu. Ciekawe, czy to dealer zmienił zaopatrzenie, czy Jurgen zmienił dealera. Ale spokojnie, takie smaczki zawsze wypływają na światło dzienne, więc trzeba cierpliwie poczekać na brukowce. Trezeguet podaje do Wesleya, który znajduje się w polu karnym, strzał i tylko nogi Stefana de Vrija ratują Liverpool przed utratą bramki. Dobrze a zatem, że Liverpool pozyskał aż tak cenne kończyny. Nawet Adrian z zazdrością patrzy w tej chwili na nogi Stefana, podziwiając ich solidną budowę i pracę. Januszewski rozpędza się z piłką, ale Marian, pamiętaj, ty dzisiaj już nie strzelaj. Podanie do Wijnalduma, Wijnaldum strzela i pokonuje bramkarza po raz trzeci. Nie ma dziś Heaton łatwego życia z zawodnikami Liverpoolu. Najpierw Shaqiri, potem Firmino, a teraz nawet Wijnaldum. Marian natomiast skupił się na tym etapie gry na rozprowadzaniu piłki i jak widzimy, wychodzi mu to całkiem nie najgorzej. Druga asysta w tym meczu. Zobaczmy powtórkę. Marian ściągnął wszystkich obrońców wraz z Roberto Firmino, dlatego też Wijnaldum nie miał najmniejszego problemu z przymierzeniem piłki w kierunku bramki Heatona. Sam Heaton natomiast może mieć już tylko pretensje do swojej defensywy, że skupiła się nie na tych zawodnikach, co powinna. Jurgen cały czas zadowolony, co oznacza, że leki nadal działają. Nowy kapitan Liverpoolu natomiast odnotowuje drugie trafienie w FA Cup. Toni Kroos przejmuje piłkę, zagrywa ją do Mariana. Marian prostopadłym podaniem otwiera drogę Roberto Firmino do bramki rywali, strzał na bramkę Heatona i po raz kolejny Roberto Firmino pokonuje bramkarza Aston Villa. Marian tymczasem zdobywa trzecią asystę w tym meczu, co tylko utwierdza w przekonaniu, że Marian, kiedy nie znajduje się w dyspozycji strzeleckiej, znajduje się zdecydowanie w dyspozycji asystenckiej. A cały Liverpool dosłownie nakopał Heatonowi do bramki.
A na powtórce raz jeszcze świetne podanie Mariana do Roberta Firmino, który bez problemu znalazł się w bramkarskim nie wiem czym, które po prostu okazuje się być polem karnym. Marian Mazeza, ja początki Alzheimera, tworzymy dzięki temu zgrany duet. Wracając jednak do meczu, Liverpool 4, Aston Villa 0. Roberto Firmino tym samym strzelił drugą bramkę w FA Cup, tym samym wyznając przy okazji Boga, jakim jest New Balance. Jemu z kolei, jak widać, mylą się strony, bo według mnie powinien poklepać się po herbie Liverpoolu. Zmiana w Aston Villa. Wesley, jak widać, dostał powołanie do drużyny Quidditcha, dlatego w tej chwili musiał zostać zmieniony, aby zdążyć po swoją miotłę. Piłka do Stengsa, jeszcze Fabinho zagrywa ją w przód, ale sędzia kończy ten mecz. Liverpool pewnie awansuje do kolejnej rundy FA Cup, wygrywając tym samym z Aston Villą 4-0. Jeszcze ostatnie buziaki trenerów i wszyscy mogą śmiało kierować się do szatni. Marian odnotował w tym meczu aż 3 asysty, co tylko potwierdza jego znakomitą formę. To tyle z dzisiejszego spotkania, przenosimy się do kalendarza. A przed nami mecz, który zapowiadałem już w poprzednim odcinku, ale wtedy zbytnio się rozpędziłem. Także teraz w końcu mecz półfinałowy Manchester United-Liverpool w rozgrywkach Carabao Cup. Tylko z jakiegoś dziwnego powodu kalendarz nie chce się przesunąć, ale mam nadzieję, że za chwilę to wszystko zostanie naprawione, bo FIFA ewidentnie nie chce, aby ten mecz został rozegrany, a my usłyszymy się już z murawy. A już za chwilę Toni Kroos pokazujący, że nawet najprostsze ćwiczenie potrafi robić w zwolnionym tempie. Natomiast Andreas Pereira będzie ukradkiem zerkał w stronę Niemca, po cichu zazdroszcząc mu jego talentu. A to wszystko i jeszcze więcej już za chwilę w trakcie meczu. Toni Kroos podaje piłkę do Fabinho. Fabinho bez zastanowienia podaje piłkę do Mariana. Marian sprzed pola karnego strzela na bramkę De Gea, ale ten broni ten strzał. Jak widać, jest z tego dumny jak paw, gdyż wskazuje na Mariana i prawdopodobnie chce mu przekazać, że w tym meczu już bramki mu nie strzeli. Panie Dawidzie, krótki przekaz, przypominam, że na boisku nadal jest Maguire, który w poprzedniej akcji Mariana przy strzelonej bramce mocno pomógł. Ale to tak tylko na marginesie, nie żeby coś. Marcus Rashford wybija piłkę wprost pod nogi Mariana. Niestety Mariana poniosła delikatnie ułańska fantazja, ponieważ próbował strzelić bramkę De Gei niemalże z kosmosu. Marcus Rashford rozpędza się z piłką, podaje do Christiana Tello, znajdując lukę w defensywie. Szczęśliwie dla Liverpoolu hiszpański zawodnik z jakiegoś powodu podał piłkę do Orbana. Być może jest to jakaś forma wyrażenia sympatii, uznania dla drugiego zawodnika, nie mam pojęcia. Wiem natomiast na pewno, że Marcusowi Rashfordowi raczej do śmiechu nie jest. Rashford postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, a w zasadzie to nogi. Skiwał całą obronę, wybiega sam na sam strzał i tylko Alisson powstrzymuje piłkę przed wpadnięciem do siatki. Teraz można stwierdzić na 100%, że Marcusowi Rashfordowi po tym, co zrobił Christian Tello, naprawdę do śmiechu nie było. Co więcej, teraz Christianowi Tello na 100% do śmiechu nie jest. I rodzi się od razu pytanie, czy duet Rashford-Tello będzie funkcjonował w dzisiejszym spotkaniu tak, jak założył to szkoleniowiec Manchesteru United.
Januszewski z futbolówką przy nodze. Jednak jest jak niczym osioł i można mu mówić, żeby nie strzelał zza pola karnego, bo De Gea nie jest bramkarzem, który generalnie zwykł wpuszczać takie bramki, ale ten z uporem maniaka i tak spróbować swoje musi. To pomału staje się tak samo natrętne jak badanie przenikliwości piłki przez bramkarzy i innych zawodników drużyn przeciwnych. A De Gea to ewidentnie brakuje magnezu, bo ciągle go łapie skurcz w tego palucha. Piłka szybuje do Mariana. Tylko żeby Marian tym razem nie próbował. Dobrze, podaje do Fabinho, tym razem Fabinho próbował zabić Maguire'a. Ostatecznie podanie do Roberta Firmino, który cofa piętką do Salaha, który zdobywa bramkę. Nieprawdopodobnie wykombinowana cała akcja strzelecka, w której każdy był bardzo ważnym ogniwem, z Harrym Maguire'em włącznie. Dokładnie tak, nie bez powodu Fabinho z całej siły cisnął piłką wprost w twarz Harry'ego. W ten sposób sprawił on bowiem, że jeden z defensorów United został po prostu wykruszony, tworząc dodatkową przestrzeń dla Mohameda Salaha, aby ten mógł oddać swój strzał. Jakimś dziwnym trafem palec Davida De Gea tym razem nie wyprostował się. Klopp dalej pełen pozytywnej energii, nie chce wiedzieć skąd, a Mohamed Salah strzela swoją pierwszą bramkę w Carabao Cup w półfinałowym meczu, oczywiście dla Liverpoolu. Toni Kroos podaje do Mariana, który znów nokautuje Maguire'a. Piłka wraca do Kroosa, znów Marian. Piłka zostaje z powrotem oddana Kroosowi. Ten podaje do pana offside'a, który w tym momencie spełnił się w swojej roli i zaliczył spalonego. Aż było widać ten błysk w oku Mane, który wiedział, co tak naprawdę robi, wybiegając przed szereg, ale bądź co bądź, szacunek również należy się Maguire'owi, który z przestawioną facjatą zdążył dobiec do Senegalczyka i tak naprawdę przegrał z nim sprint raptem o długość nosa. A jeżeli zastanawiacie się, dlaczego o długość nosa, no to przypomnijmy sobie, co przed chwilą zrobił mu Marian. Teo do Bruno Fernandesza, który w takim samym stylu jak Roberto Firmino podaje piłkę do Rashforda. Może i piętka Portugalczyka zdecydowanie widowiskowa, natomiast sam strzał Marcusa Rashforda, no cóż, obił tylko boczną siatkę. A to raczej wbrew kodeksowi prawdziwego napastnika. Toni Kroos rozrzuca piłkę na lewe skrzydło w kierunku Mane. Mane jednak, gdy zobaczył Wana-Bissakę w powietrzu, aż uciekł na aut. Myśląc chyba przy tym, że przyjęcie prawego obrońcy Manchester United spowoduje, że piłka poleci za nim. Niestety tak się nie stało i piłka utrzymała się w polu. Piłka do Mane, który zgrywa głową do Mariana. Marian bez zastanowienia do Roberta Firmino. Jeszcze Marian przeleciał jak na autostradzie niemieckiej. Ale co z tego, skoro Roberto Firmino i tak zdążył już stracić piłkę. Roberto Firmino z piłką zagrywa ją do Mohameda Salaha. Ten zostawia piłkę Marianowi, ale Marian nie był w stanie zrobić kompletnie nic, gdyż Maguire odpłacił mu pięknym za nadobne i wsadził mu nogę tam, gdzie nie powinien. Ściślej rzecz ujmując, między nogi, wybijając mu piłkę.
Tello na lewym skrzydle wbiega w pole karne, zagrywa do Fernandesza. Fernandes wystawia piłkę do Thiago. Mało zabrakło, a Rakitic pomógłby Manchesterowi United zremisować w tym spotkaniu. Alisson jednak czujnie złapał piłkę w rękawice, pozbawiając Manchester tej szansy. Christian Tello z piłką oddaje ją do Bruno Fernandesza, ale sędzia przerywa ten mecz w niewiarygodny sposób, używając swojego gwizdka, obwieszczając tym samym, że Liverpool awansował do finału Carabao Cup. Jedyną zagadką, jaka pozostała do tej chwili, to to, kto będzie rywalem The Reds. Manchester United nie był w stanie stawić oporu Liverpoolowi i przegrywa ten dwumecz 0-2. A my przenosimy się z murawy, aby poznać rywala Liverpoolu w finale Carabao Cup. I oto FIFA spieszy nam z odpowiedzią na nasze pytanie. Będzie to Manchester City, czyli czerwony Manchester został pokonany, teraz przed Liverpoolem niebieski Manchester. Zatem dla Mariana albo pucharek na półeczce, albo pasek na dupeczce. Bowiem wszystko ma swoje konsekwencje. Ale to dopiero za miesiąc, bo teraz wracamy do meczów ligowych. Kolejnym rywalem Liverpoolu będzie Huddersfield. Nazwa klubu niezbyt wygórowana, dlatego FIFA na pewno zadba o emocje. Przenosimy się zatem na Anfield, aby przekonać się o tym na własne oczy. Ivan Rakitic podaje piłkę do Mariana, ten bez zastanowienia wpada w pole karne, jednak obrońcy przestraszyli go na tyle, że wytrącają mu piłkę spod nogi. Fakt faktem, że cała ta akcja trochę przekombinowana była. Piłka do Fabinho. Fabinho podaje znów do Mariana, który tym razem rozpędzony jak struś pędziwiatr wpada przed pole karne, oddaje strzał, ale wprost w bramkarza. Marian znowu zapomniał, że strzały z dystansu nie były jego mocną stroną w ostatnim meczu i nie powinien kontynuować tego w dzisiejszym spotkaniu, ale cóż, osła z krwi się nie wyplewi. Marian tym razem postanawia zbiec na skrzydło. Szybka zmyłka, podanie do Rakiticia, ten do Firmino, z powrotem Marian z piłką. Prostopadle do Mane, Mane dobiega do piłki, oddaje strzał, ale wprost w bramkarza. Kolejna sytuacja strzelecka dla Liverpoolu i kolejny strzał w golkipera. Czy właśnie jesteśmy świadkami sprawdzania wytrzymałości fizycznej Schofielda na uderzenia? Tego jeszcze nie udało mi się ustalić, ale jeżeli poleci parę kolejnych strzałów również w niego, to z pewnością tak. Tymczasem rzut rożny Mohameda Salaha w pole karne, do piłki dochodzi Firmino, oddaje strzał, piłka u Fabinho, który obija Schofielda. Kolejny strzał kolejnego zawodnika Liverpoolu, kończący się uderzeniem w bramkarza Huddersfield. Fabinho do Firmino, Firmino wystawia piłkę Marianowi, który znów decyduje się na strzał z daleka, ale tym razem nie trafia ani w bramkarza, ani w słupek, ani w poprzeczkę. Piłka po prostu przelatuje obok bramki. Czyli kolejny zmarnowany strzał z dystansu osła Januszewskiego. Jedyną rzeczą, jaką przemawia za tym strzałem, jest to, że piłka naprawdę przeleciała nieopodal słupka. Ale ja na pewno nie będę próbował starać się wytłumaczyć tego rozwścieczonemu Kloppowi. Roberto Firmino z piłką wypatruje Mane i do niego posyła podanie. Mane decyduje się na podanie do Mariana, który sprytnym zwodem mija obrońcę, wbiega w pole karne, strzał i bramka. Liverpool po strzale Polaka zaczyna prowadzić 1-0. 30 minut zajęło piłkarzom The Reds wyjście na prowadzenie z przeciwnikiem, jakim jest Huddersfield. Powtórka doskonale ukazuje nieprawdopodobnie prosty zwód Mariana, który zgubił całą obronę, a następnie sprawił, że Marian został sam na sam z bramkarzem i tutaj już bez problemu pokonał go, strzelając bramkę dla swojego zespołu. I dobrze się stało, bo Jurgen Klopp dzięki temu zapomniał o tym, że przed chwilą był wściekły.
Łukasz Piszczek zmuszony jest podać Alisonowi, który zaprezentował nam niebywałe umiejętności do dryblingu. Wspaniały łyżwiarski niemal obrót o 360 stopni i podanie z powrotem do defensora Liverpoolu. Aż łezka się wokół kręci, widząc takie talenty w drużynie. Sadio Mane na lewym skrzydle rozprowadza piłkę do Roberto Firmino, który nieco przecenił umiejętności sprinterskie Mohameda Salaha, który przegrywa pojedynek z obrońcą Huddersfield. Marian świetnym podaniem otwiera Sadio Mane drogę do bramki przeciwników. Mane jednak dopiero na samym końcu zbiega w kierunku bramki, decyduje się na dośrodkowanie, ale niestety zrobił to zbyt późno. Zbyt długi proces myślowy pozbawił Liverpool kolejnej szansy na bramkę. Po tym wszystkim jedynie Tavares zdobył siniaka. Roberto Firmino na prawym skrzydle w widowiskowy sposób przyjmuje piłkę Toni Kroos w polu karnym, wystawia piłkę Marianowi, lewa noga, ale przydzwonił jedynie w słupek. Można tu śmiało mówić o sporym niefarcie polskiego zawodnika, ale jeszcze akcja się nie skończyła. Toni Kroos z Fabinho zagrali sobie w Cymbergaja na murawie, ostatecznie piłka trafia do Salaha, z powrotem do Toniego Kroosa, jednak dośrodkowanie Niemca nie jest już tak doskonałe jak przy strzale Mariana i piłka trafia do przeciwników. Podanie do Mariana, który świetnie ucieka panu Globusowi, wpadając w pole karne, strzał z lewej nogi, jednak sam strzał nie zrobił na Schofieldzie najmniejszego wrażenia, ponieważ złapał piłkę w swoje rękawice bez trudu. Potykający się Sadio Mane na lewym skrzydle dośrodkowuje w pole karne, piłkę przejmuje Velasquez, jednak ta ląduje na głowie u Mohameda Salaha, strzał Schofielda i tym razem obite kolana bramkarza Huddersfield. Z nerwów aż chmurki wypuścił z ust, ponieważ chyba jedyną częścią ciała, w jaką jeszcze nie dostał, jest po prostu głowa. Alisson z piłką zagrywa ją do Orbana, ten podaje do Mariana i w tym momencie, kiedy piłka dotknęła buta Polaka, sędzia kończy mecz. Zwycięstwo Liverpoolu może nie widowiskowe, ale 3 punkty na koncie i to jest najważniejsze. Marian Januszewski w kolejnym meczu Premier League strzela swoją kolejną bramkę, ma ich już na koncie 15 i kto wie, może gdy utrzyma taką formę strzelecką w lidze, zostanie królem strzelców. I tym samym dotarliśmy do końca zimowego okienka transferowego. Za chwilę zobaczymy, czy Liverpool ściągnął sobie jeszcze kogoś na miejsce Aleksandra Arnolda. I na tej informacji zakończymy dzisiejszy odcinek. Okazuje się, że na godzinę przed końcem okienka Liverpool nie kupił sobie nikogo więcej poza De Vrijem. Ja rozumiem, że co dwóch Stefanów w defensywie to nie jeden, ale uważam też, że ktoś powinien odciążyć Łukasza Piszczka na prawej obronie. Nie ukrywam, że chciałbym się dowiedzieć, na co poszło pozostałe 150 milionów euro z zysku ze sprzedaży obrońców Liverpoolu. I oczywiście Lallany. Zgodnie z tym, co mówiłem wcześniej, w tym momencie dotarliśmy do końca tego odcinka, dlatego też jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. Standardowo zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym epizodem oraz zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a los Mariana nie jest Wam obojętny. Na sam koniec jeszcze pozdrawiam Donatę Woźnicę i żegnam się z Wami. Do usłyszenia niebawem. Cześć!